Panie wojewodo, to dofinansowanie, które otrzymali samorządowcy, jest bardzo ważne. Dzięki nim gminy będą mogły realizować w części to, na co tak naprawdę brakowało pieniędzy w budżecie.
Programy rządowe, a szczególnie takie programy zasilane dużymi środkami finansowymi, jak na przykład program czy Fundusz Dróg Samorządowych, mają to do siebie, że pełnią szczególnie teraz wiele różnych funkcji. Po pierwsze oczywiście chodzi o to, żeby zbudować te drogi, żeby dojazd, ten lokalny dojazd na tych najmniejszych drogach gminnych i powiatowych, żeby dostęp do szkoły, do urzędu, do kościoła, do sąsiada był jak najlepszy. On pełni przede wszystkim taką funkcję, że no, te drogi często w bardzo kiepskim stanie mają być lepsze i są coraz lepsze. Ale oczywiście ogromną większość robót przy tych drogach wykonują także lokalne firmy i to jest, można powiedzieć, drugi cel przy okazji, szczególnie ważny w okresie pandemii, kiedy wiadomo, że z tą pracą bywa różnie. No i po prostu jest to koło ratunkowe rzucane przedsiębiorcom, często właśnie bardzo lokalnym przedsiębiorcom, no i oczywiście pośrednio także ich pracownikom, którzy nie tracą pracy.
Nie każdy mieszkaniec ma samochód, zatem ten program dofinansowania przejazdów autokarowych też jest istotny dla tych zdecydowanie mniejszych.
Ja bym powiedział, że takim zjawiskiem wołającym o pomstę do nieba była likwidacja bardzo wielu połączeń autobusowych, a nawet linii kolejowych. My to w tej chwili staramy się odkręcać, bo to jest kwestia po prostu tego, jak widzimy Polskę. Polska ma być państwem solidarnym, państwem dla wszystkich, a nie tylko dla tych większych szczęściarzy, którzy znaleźli się w jakimś szczególnym miejscu. Czasem wcale nie dlatego, że sobie na to zasłużyli, tylko po prostu taki był przypadek. Natomiast niestety w ciągu ostatnich 30 lat wielu ludzi, szczególnie mieszkających gdzieś daleko od tej głównej drogi, zostało zostawionych samym sobie, ze wszystkimi tego konsekwencjami, takimi konsekwencjami cywilizacyjnymi. I my to w tej chwili bardzo szybko chcemy odkręcić. To jest program, taki klasyczny program solidarności. Solidarności z tymi, którzy zostali odcięci od świata. Nie każdy ma samochód, nie każdy może łatwo zapłacić za jakiś transport. No i chodzi po prostu o to, żeby ludziom, którzy mieszkają tam, gdzie polikwidowano te połączenia, przywrócić kontakt ze światem, z urzędem, ze sklepem, z możliwością załatwienia takich życiowych spraw, no i wreszcie z dojazdem codziennym do szkoły, do pracy. No i dzięki Funduszowi Dróg, Funduszowi Przewozów Autobusowych to się właśnie w tej chwili dzieje.
Zdecydowaliśmy w tej edycji, kolejnej edycji, w której tutaj na terenie Mazowsza startuje, czy wystartowało i otrzymuje pieniądze 30 samorządów, żeby dopłacać więcej niż dotychczas. Dotychczas dopłacaliśmy złotówkę do tak zwanego wozokilometra. Teraz w tym nowym programie będzie to 3 złote. To oznacza, że no, wysiłek samorządów, które chcą przywracać te połączenia, będzie nieco mniejszy. No i jakoś ten projekt będzie nam się spinał, bo trzeba powiedzieć bardzo wyraźnie, nie liczymy na to, że te autobusy będą jeździć pełne. Gdyby tak było, to przewoźnikom by to się opłacało, a nie opłaca się właśnie dlatego, że tutaj jest miejsce dla państwa, dla samorządu i wkraczamy w to właśnie po to, żeby objąć taką akcją solidarną wszystkich tych, którzy zostali gdzieś z boku.
No właśnie, panie wojewodo, bo chyba gmin, które potrzebują takiego wsparcia, jest bardzo dużo. Tych wniosków zapewne również wpłynęło dużo. Nie mogliście wszystkim sprawiedliwie podzielić pieniędzy. Czy trudno było wybrać tych najbardziej potrzebujących w tym momencie, w tym rozdaniu tych środków?
Szczególnie ostra konkurencja była w Funduszu Dróg Samorządowych, bo mniej więcej 4 razy tyle samorządów złożyło wnioski, niż jesteśmy w stanie to sfinansować. Ogromna kwota, ponad 300 milionów złotych płynie w ramach Funduszu Dróg Samorządowych w roku 2020, mimo koronawirusa, mimo różnych kłopotów gospodarczych, te środki są niezagrożone. Podpisujemy umowy, za chwilę wpłyną do samorządów. Mamy nadzieję, że szybko rozstrzygną się przetargi. Wszystko wskazuje na to, że przetargi dzięki sprawności samorządowców będą trochę tańsze i najprawdopodobniej ci, którzy czekają w tak zwanej liście rezerwowej, również mają dużą szansę, żeby jeszcze w tym roku zostać sfinansowani. Ale tak jak powiedziałem, konkurencja jest bardzo ostra i tym bardziej, tym większe gratulacje dla tych, którym udało się zdobyć te środki, dlatego że to znaczy, że wybrali dobre drogi, przygotowali bardzo dobre wnioski, no i pokonali sporą stawkę konkurentów, co zasługuje na uwagę.